Ej, bydzie tez tu bydzie, ej, śpiywanie i granie. Ej, bo sie nōm już zbliżo, ej, Hody Podpolanie. Ej, bo sie nōm już zbliżo, ej, Hody Podpolanie.
Witejcie piyknie w Ujsołach wszyscy razem i każdy z ôsobna, jakoście sie tu dziś na ty nase 43. Wawrzyńcowe Hody zeszli. Moi kochani, niy ôd dziś wiadomo, że na samym poczōntku wszyndy byli ino gōrole. Jest to rzecz naukowo udowodniono i niy ma sie ô co w ogóle sprzeczać. No a jak byli gōrole, no to i musiały być trōmbity. No bo bez trōmbity ani rus. Niy jakiś ich tam telefon czy Facebook. To debelstwo to dopiyro potym ludzie wynaleźli i jŏ wōm zaryncōm, że gōrole w tym palcōw wcale niy mocali, bo gōrolōm wystarczała zawsze trōmbita. Bo chodziło przecież ô to, żeby z jednej holi na drugōm holę przekazać niy jakiś głupotki, ino wŏżnōm wiadōmość. I tak se myślã i patrzã, że pewnie temu ta trōmbita jest tako ciynżko, żeby jedyn z drugim sie ze dwa razy wcześniej zastanowił, ô czym chce gŏdać z drugim, żeby niy gŏdoł po prostu ô pierdołach. I tak to u nas w Ujsołach, u nas u gōroli zostało. Jak sie ôdzywo trōmbita, to dlŏ gōrola, niy przymierzajōnc, jest tak, jakby sie ôdezwoł dzwōn Zygmunta. Znaczy, bydzie sie coś wydarzało niezwykłego. Niezwykłe, jedyne w swoim rodzaju, wyjątkowe Wawrzyńcowe Hody tu u nas w Ujsołach. Każdy z nŏs, bez względu na to, skōnd tu przyszeł, jak wyglōndŏ i kiela mŏ rokōw i jakōm mŏ płeć, dobrze wiy, że czuje tam głęboko w środku, że uczestniczy w święcie. W takim święcie, którego kaj indziej nika niy ma. Święcie, które sōm zrośnięte z Ujsołami ôd zawsze i pozostanōm z Ujsołami na zawsze. W święcie, które łączy wszyjskich ludzi bez względu na to, skąd przyszli, I co myślōm, i jakie majōm na rōżne sprawy poglądy. Moi kochani, tu między Muńcołem, Rycerzową a Lipowską jest strefa ludzi honornych i ludzi wolnych. Każdy z wŏs jest tu u siebie w chałupie. Mŏ sie czuć tak jak u siebie w chałupie. 43. Wawrzyńcowe Chody, jedyne w swoim rodzaju, które nŏs porwōm ô 22 tym ôgniem z Wawrzyńcowej Hudy ku niebu i ôgrzejōm nasze serca, uznajem za otwarte. Już zbliżamy się do tego momentu kulminacyjnego, kiedy Wawrzyńcowa Huda zacznie płonąć, kiedy porwie nasze serca ku górze, kiedy wzbije się słupem iskier ku samemu niebu, czyniąc zadość wielowiekowej tradycji, która tu jest zrośnięta z Ujsołami na zawsze. Odnosi ona się do pewnej legendy, pięknej legendy, która dotyczy samych początków Ujsół. Otóż Ujsolanom zajrzało w oczy widmo zarazy. I wówczas to najstarszy gazda we wsi o imieniu Wawrzyniec wziął sprawy w swoje ręce. Jak głosi legenda, pobiegł do proboszcza, żeby dopytać, co ma zrobić. Wtedy to proboszcz powiedział: „Wawrzynku, widziałeś w swoim śnie takie słupy ognia, co sięgają samego nieba. Idź, ôspŏl to na drugi dzień i zaraza minie”. I rzeczywiście tak się stało, ponieważ na drugi dzień, kiedy Wawrzyniec taką konstrukcję wzniósł aż ku samemu niebu i ją własnoręcznie podpalił, zaraza odeszła i od tego czasu Ujsoły świętują, od tego czasu Ujsoły się bawią. Jest to okazja do wspólnej zabawy. Ujsoły łączą ludzi, którzy przyjeżdżają tu z różnych stron to nadzwyczajne widowisko widzieć. A trzeba jeszcze dodać, że działo się to w noc świętego Wawrzyńca, a święty Wawrzyniec był patronem parafii, do której należały Ujsoły. Jako męczennik również spłonął na ogniu. Te dwa piękne wątki splatają się w barwną opowieść, tkając dzieje Ujsół. Dziś uczynimy zadość tej wielowiekowej tradycji i znów huda zapłonie. Hudy płonęły zawsze. Gdyby to był zwykły ogień, pewnie by tak się nie działo, ale w tym nadzwyczajnym widowisku jest coś wyjątkowego i każdy, kto choć raz był i oglądał, będzie tu zawsze do Ujsół na Wawrzyńcowe Hudy wracał, bo Wawrzyńcowe Hudy to jest widowisko jedyne w swoim rodzaju i ma w sobie coś z magii, coś z mistycyzmu.